I długie włosy. O.
Jeszcze raz, badanie C dwa C trzy. Stabilizacja C trzy, wyrostek kolczysty, poniżej wyrostka kolczystego, koniec wyrostka kolczystego C trzy, kciuk jeszcze poniżej bardziej, na wysokości C trzy. Stabilizuję poprzez ruch łokcia, ale przy unieruchomionym nadgarstku, jak Ewa mówiła, przedramię najlepiej poziomo, żeby było, to może będzie lepiej utrzymać kciuk też poziomo. Jak się obniży łokieć, to wtedy kciuk zmierza w kierunku do C dwa. Wtedy nie będzie tego ruchu, musi być do przodu, do brzusznej. Obejmuję naokoło łuk C dwa. Stoję sobie w kierunku za plecy pacjenta pod kątem czterdziestu pięciu stopni względem płaszczyzny strzałkowej. Uginam swoje prawe kolano i luźniutko głowa, leciutko razem ze mną próbuję zrobić ugięcie prawego kolana, przemieszczając się za plecy, za lewy bark pacjenta. Teraz bardzo ładnie idzie. Skłon w lewo, rotacja w lewo. Ważne, żeby kciuk się ani trochę nie cofnął. Ja się trochę zbliżam do swojego ramienia podczas tego ruchu. Mogę oprzeć przedramię o łopatkę pacjenta. Wtedy będzie mi lepiej zapanować nad stabilizacją kciuka na C trzy. Sprawdzam drugą stronę, czy to mam podobną ruchomość. Końcówka C dwa, idę na C trzy, do brzusznia, aż dojdę do blaszki łuku kręgu. Przedramię poziomo, kciuk poziomo. Obejmuję naokoło sobie, luźniutko na razie, tak jest naokoło C dwa. Broda pacjenta lekko cofnięta, żeby nie był w dużym wyproście. Naokoło C dwa brzegiem łokciowym dłoni i palcem najmniejszym. I próbuję też wykonać ruch do skłonu bocznego w lewo, w prawo, rotacji w prawo, ale czuję, że nie mogę tego wykonać za bardzo. Jeszcze raz sprawdzam sobie, czy nie jestem na C trzy.
Mhm.
Leciutko razem ze mną do wylania wody z ucha. Jest lepiej, chyba byłem na C trzy, bo teraz zaczyna schodzić.
Na C dwa.
Na C dwa byłem, przepraszam, na C dwa.
Którego nie palce się
Gdyby ruchu brakowało, gdyby go nie było, to mogę tym samym chwytem, jak teraz mam, puścić palce. Brzeg łokciowy mam na łuku kręgu C dwa. Podnieść łokieć do góry i spróbować delikatnie poprowadzić ruch dalej. Tutaj widać, że jest, czyli nie ma ograniczenia. Gdyby nie było, nie mógłbym tego zrobić, to myślę lewy staw, problem do zgięcia, ślizg do zgięcia muszę przywrócić. Jakbym chciał prawy staw sprawdzić, to wtedy też ważne, żebym nie położył palca wskazującego przy stabilizacji na C dwa, tylko bardziej na C trzy. I ten palec wskazujący jest podparty palcem środkowym, żeby ustabilizować łuk C trzy od dołu. Od dołu, żeby wyrostek stawowy C dwa mógł się trochę obniżyć, bo jak pójdę do góry, to zatrzymam ruch C dwa, czyli muszę być od dołu na C trzy.
Najmniejszy palec na łuku kręgu C dwa. Muszę mieć kontakt z blaszką łuku. Stoję też pod kątem czterystu pięciu stopni względem płaszczyzny strzałkowej. Z ugiętych nóg lekko się podnoszę do góry i spycham głowę lekko od siebie. Gdybym tego nie mógł zrobić, to myślę, że jest problem. Po prawej stronie nie ma ślizgu do wyprostu. A jeżeli idzie jak w masło i w pewnym momencie tam gdzieś się zatrzymuje, to jest koniec ruchu. No myślę, że jest ruchomość. Jeżeli brakuje tego ruchu, to możliwe, że problem byłby po lewej stronie do zgięcia. Jeżeli chciałbym w tej pozycji forsować ruch dalej, czyli chciałbym przywrócić ślizg do wyprostu po prawej stronie, to ta technika, którą badałem, czyli stabilizowałem sobie C trzy od dołu, byłem na C dwa najmniejszym palcem, wykonuję ruch do wyprostu, do zatrzymania, trochę dalej utrzymuję tą pozycję. Mobilizacja rozciągająca. Albo wykonuję ruch do wyprostu, do ślizgu, do zatrzymania i wracam. Powtarzam to rytmicznie.
Jeszcze muszę się rozbić.
Mobilizacja rozluźniająca poprzez oscylację. Albo obejmuję sobie brzegiem łokciowym dłoni wyrostek stawowy C dwa, stabilizuję może C trzy doogonowo. Sprawdzam, czy pacjent ma rozluźnioną głowę, wybieram luz do zatrzymania brzegiem łokciowym dłoni. Czy coś boli?
Nie.
Wchodzę w trzeci stopień, a teraz wracam, mówię luźniutko głowa, lekko szarpnę, nic nie ma nie boleć.
Nie.
Manipulacja, jeżeli jestem za wolny, może druga ręka, brzeg łokciowy, czyli kość śródręcza piąta na łuku, druga jest drugiej ręki kość śródręcza piąta na drugim, na tej, na, na kości śródręcza drugiej ręki, po przekątnej chwyt. Teraz mam trochę większą szybkość, jak dwa mięśnie bicepsy będą angażowane. Wybieram ruch do zatrzymania, boli coś?
Nie.
Jeszcze bardziej.
Nie.
Ruch wybierałem swoim ciałem, nic rękoma, nie angażowałem mięśni bicepsów przy tym ruchu, tylko z nóg. Podnoszę się do góry, wiem, że nic nie boli, wybieram ruch do zatrzymania i szybki impuls z bicepsów. I sprawdzam. Brakowało ślizgu do wyprostu, więc sprawdzam, czy się poprawił. Jeżeli się poprawił, to super, jak nie, to będę musiał zrobić inną technikę. Gdyby brakowało ślizgu do zgięcia po lewej stronie, Stabilizacja była po stronie prawej. Tu była stabilizacja poprzez kciuk. Trzymałem, badając skłon w prawo, rotację w prawo, to był globalny ruch, którego by brakowało. Jeżeli nie ma ślizgu w tym stawie, bo sprawdziłem sobie, jest ograniczony, to ta technika staje się techniką leczenia. I zabieram łuk do czaszkowo do brzusznie, do zatrzymania trochę dalej i trzymam tą pozycję. Ja swoim ciałem schodzę do podłogi, a mój łokieć przemieszcza się do sufitu prawej ręki, czyli tej. Do zatrzymania i trochę dalej. Albo oscylacja, lewy staw do zgięcia. Albo układam się na łuku C dwa, brzegiem łokciowym dłoni, czyli kością śródręcza piątą. Druga ręka dla przyspieszenia. Wybieram ruch ze swojego ciała do sufitu, czyli robię trakcję do zatrzymania. Boli coś? Jeszcze większa siła, boli coś? Wracam, rozluźniam głowę, mówię luźniutko, leciutko szarpnę. Przechodzę z tego badania rozluźnienia do lekkiej trakcji i od razu szybkim ruchem do manipulacji trakcyjnej. Czasem z klikiem, czasem bez. Sprawdzam, czy się poprawiło. Mogę sprawdzić globalnym ruchem, czyli obejmując całą głowę i C dwa naokoło, albo sam ślizg do zgięcia po stronie lewej.
Więcej siły ogólnie.
Coś jeszcze?
Można wykorzystać P I R.
Tak, yy, może opór jest miękki. Może opór jest miękki i chciałbym zwiększyć ruchomość po lewej stronie w kierunku do zgięcia, więc mówię Adam, Michał, nie Adam. Do lewej rotacji obróć nosem w lewo. Rozluźnij. Le... Co? Nacisnąłem czy gdzie?
Nie, nie.
Ok. Leciutko nosem do prawej pachy, leciutko, delikatnie, super. I zabieram łuk po stronie C dwa do czaszkowo do brzusznie. Znowu w lewo. Musi być list do zgięcia, czyli nos do prawej pachy. Rozluźnienie. Rozluźnienie. I teraz nos do prawej pachy. Tak jest.
To bardziej przy miękkim oporze robimy.
Proszę?
To bardziej przy miękkim oporze robimy. Jak twardy, to musimy manipulować bardziej.
Tak, tak, tak jest. E, trzymaj nos do prawej pachy, nie pozwól ruszyć z miejsca. Stymulacja antagonistów. Gdyby brakowało wyprostu po tej stronie, chciałem zrobić przez stretching.
Chcesz obrócić głowę nosem do lewej pachy. Jest, trzymaj. Czyli chcę zrobić zgięcie i sforsować ruch nosem do lewej pachy. Rozluźnij. A teraz chciałbyś wylać wodę z prawego ucha za prawym barkiem. Ok, znowu do lewej pachy nosem. Trzymaj. Rozluźnij leciutko. Wylej wodę z prawego ucha za prawym barkiem. Super. Przytrzymaj za prawy bark ucho. Trzymaj, nie pozwól ruszyć. Stymulacja antagonistów. Co jeszcze?
Na siedząco?
Na siedząco coś jeszcze?
Chyba wszystko.
C dwa, C trzy?
Nie, chyba wszystko.
E, oczywiście jeszcze, żeby pamiętać o C dwa, C trzy. Mało takich pacjentów jest, ale może nieraz się zdarzyć. Żebyśmy pamiętali, jak tam ten segment czasami jest bardzo ruchomy, to żebyśmy sprawdzali tak samo czasami też w tym segmencie grę stawową, to jest stabilnie, czyli stabilizacja dłoni i ruch w płaszczyźnie A P, czy ile jest ruchu do grzbietowo, do brzusznia. Jakby był duży luz, najczęściej jest niżej problem, tu jest, tu jest więcej ruchu. Jakby był na C dwa, C trzy, ten segment bardzo bolesny, to wtedy jak najmniej ekstremalnych ruchów u takich pacjentów.
Zrobiłeś manipulację trakcyjną, a mobilizacja trakcyjna?
Tak, jeszcze dokładnie. Brakuje nam ruchu po stronie prawej do wyprostu, tak? Po prawej było do wyprostu, brakowało skłonu w prawo, rotacji w prawo. Wędruję sobie do skłonu w prawo, rotacji w prawo, do zatrzymania. W tej pozycji wykonuję sobie trakcję, stabilizując C trzy doogonowo, submaksymalnej i utrzymuję tą pozycję.
Submaksymalnej.
A potem sprawdzam, czy idzie dalej. Jeżeli brakuje do zgięcia w tym stawie, to muszę tak stać po tej stronie, też mi będzie ok. Jednakowo brakuje skłonu bocznego w prawo, rotacji w prawo. Obojętnie, który staw to nie jest, to idę do zatrzymania ruchu i robię po prostu tą technikę.
Na oba stawy działa.
Tak chciałem pokazać.
Mhm. Oba
Tak.
Tak, tak.
stawy działają.
Czyli w ograniczeniu tego, czego brakowało.
Weź jeszcze raz tutaj tego. Nie.
Mhm.
Tego
Czasami przy takim pirze się uruchamia sam. Jest klik, jak tylko napnie mięśnie pacjent.
Aha.
Na oba stawy.
Całą, całą
Na oba stawy.
Z nóg.
z nóg.
Unieruchamiam rękę względem swojego tułowia. Z nóg idę w kierunku do sufitu. Druga ręka pracuje w kierunku przeciwnym do podłogi.
Do ogonowa. Mhm.
Manipulację lepiej zrobić w pozycji neutralnej.
Neutralnie. Mhm. To wszystko.
Mhm.
A taka jeszcze była technika w siadzie z, ze skłonem rotacją i dobrzusznie.
E, tak, C dwa, C trzy, tak, zgadza się. Jeżeli byśmy chcieli uruchomić dolnym kręgiem, tak o to chodziło?
Tak, tak, teraz.
Mm, możemy to zrobić przytrzymując podbródek, pacjent troszkę się musi zsunąć najlepiej na dół. Chcielibyśmy uruchomić po stronie prawej. Wtedy wykonujemy skłon boczny w lewo i prawą rotację. Wtedy po tej stronie się rozwierają powierzchnie stawowe.
Przytrzymy... Zanim to zrobimy, najlepiej ustawić jeszcze swoją rękę na C trzy. Mamy C dwa. Na C trzy układamy sobie paliczek bliższy palca wskazującego. Ustawiamy sobie pozycję do skłonu bocznego w lewo i prawej rotacji. Przytrzymujemy delikatnie do swojego ciała tą pozycję. Z obu rąk, czyli ta, która ręka jest na brodzie, wędruje i prowadzi ruch głowy do prawej rotacji, a ręka, która jest na C trzy, prowadzi ruch do lewej rotacji, czyli obie ręce wędrują trochę w kierunku do siebie. Mogę spytać się, czy to boli.
Nie.
Forsuję ten ruch jeszcze dalej.
Jest okej.
Okay, wycofuję się. Wybieram ruch między ręk-, luz między rękoma i wtedy, kiedy czuję napięcie tkanek, wykonuję szybkie popchnięcie w kierunku dobrzusznie, w lewą stronę i do ogonowo. Tak, żeby oddalić wyrostek stawowy C trzy od C dwa, który jest ustabilizowany przez brodę i przez głowę pacjenta przy moim ciele.
I to wykonujesz, kiedy brakuje?
Yy, obojętnie, obojętnie może brakować tutaj ślizgu do wyprostu, może brakować ślizgu do zgięcia po tej stronie.
Po tej stronie.
Wtedy dolnym kręgiem w segmencie.
I to jest rozwarcie.
Przez rozwarcie. Wtedy mamy ruch dolnym kręgiem w segmencie, rozwarcie.
Mhm. To jeszcze jedna technika w takim razie jest ta z skłonem bocznym i wykonywaniem, e, czyli jak mamy skłon boczny na przykład w lewo.
Tak, tak jest. Jeszcze jedna technika. Powiedzmy, że brakuje nam globalnego ruchu skłonu bocznego w prawo, rotacji w prawo. Brakuje tego ruchu, tak poprzednio żeśmy mówili. Możemy pacjenta głowę przemieścić, musimy mieć kciuk do stabilizacji.
A to jest globalna technika.
Tak, to jest globalna technika. Kciuk na wysokości C trzy. Pochylamy głowę pacjenta w prawą stronę. Wszystkie kręgi zrotowały się w
W lewo.
W lewo.
Lewo.
lewą stronę, przepraszam, wszystkie kręgi rotowały się w lewo.
W lewo i w lewo.
Mhm.
Obejmujemy naokoło szyję pacjenta i od góry wprowadzamy skłon boczny w prawo. Koniec. Skłon boczny w prawo. I prowadzimy globalny ruch do skłonu bocznego w prawo, rotacji w prawo, czyli jednocześnie pcham czoło po prawej stronie do brzusznie pacjenta po prawej stronie, a po lewej zabieram, przepraszam, po prawej stronie pcham do grzbietowo, a po lewej stronie
Do grzbietowo, tak.
To brzusznie.
pociągam łuk do brzusznie.
Mhm.
W obu stawach jednocześnie ten sam ruch, tak żeby oś była pomiędzy moimi, pomiędzy wyrostkami stawowymi, tak to bym określił. Do zatrzymania i trochę dalej.
Mhm.
Ale teraz mamy zaryglowanie od dołu.
Od dołu.
Tak.
Tak, to jest zaryglowaniem od dołu.
Z zaryglowaniem.
Jeżeli, jeżeli nie będę miał zaryglowania od dołu, czyli jak nie zrobię tej techniki, luźniutko na razie, jest. Mogę sobie sprawdzić, ile mam tutaj ruchu. Tyle mam ruchu, aż poczuję opór na swoim kciuku, to jest koniec ruchu. Jak zrobię to w pozycji neutralnej, to możliwe, że będzie mi się tam wszystko przemieszczać i nie będzie dobrego zaryglowania, będzie mi uciekać stabilizacja.
Na C trzy.
Jeżeli mam pacjenta, u którego nie wiem, <laughs> gdzie brakuje, czy w, jeżeli brakuje skłonu w prawo, rotacji w prawo, nie wiem, gdzie jest problem, czy w prawym stawie, czy w lewym. To była technika do badania na obu stawach. Chciałem to zrobić, nie ma tego ruchu. To mogę tą samą, tym samym ruchem przywracać ruchomość, nie wiem w którym stawie, czy w prawym, czy w lewym. Może nie potrafię wyczuć. To robię ten ruch, którego brakowało, ale myślę o tym, żeby moja ręka po lewej stronie pacjenta na wyrostku stawowym C dwa prowadziła ruch w kierunku do sufitu, a ja swoim barkiem spycham głowę w kierunku do podłogi.
Tak.
Czyli tym globalnym ruchem też mogę tą ruchomość przywrócić, który badałem na początku.
Ale pod warunkiem, że jest miękko bardziej, ten opór jest bardziej miękki, no bo jak
Nie,
Nie musi być miękki, może
jest twardy, to też
oscylacja.
być stawowy też. Jak miękki, to stretching, a jak
oscylacja, okej.
Mhm.
jest sztywny, jak jest na krótkiej drodze się zbiera, no to wtedy oscylacja
Poprzez oscylację.
Czyli cała gama.
albo, albo ślizg po prostu.
Mhm.
Będzie jednocześnie do tego ruchu.
Cała gama technik, niezależnie, po prostu musi być ograniczenie i wtedy wykorzystujemy wszystkie techniki tak naprawdę.
Hmm?
Mhm. No chyba wszystko.
Yy, trenujemy sobie jeszcze przez, przez dziesięć minut chociaż jeszcze i potem obiad.
Pan obiad, bo już jest.
Albo nie, jest ciepły obiad, to najpierw zjemy.
Jest obiad. Mhm. Tak?
Najpierw zjemy, bo jest ciepły. A potem trenujemy.